Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo. Kręcę taki materiał poniekąd na prośbę kilku osób, które pytają się nas, no jak we wrześniu, a raczej pod koniec sierpnia wyglądają nasze rośliny w uprawie szklarniowej, czy też tunelowej. No i weszliśmy teraz do, tun- do szklarni, tej naszej nowej. E, drodzy Państwo, no popatrzcie, cały czas papryki dojrzewają. Cały czas na bieżąco je zbieramy. Popatrzcie, jakie jeszcze niektóre są ogromne. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że zieloną paprykę jak najbardziej można jeść. Jak Wam nie dojrzeje, to i tak jest w pełni jadalna. Także tym się nie przejmujcie. Do końca wegetacji, słuchajcie, jeszcze mamy troszeczkę czasu, prawda? Także to raczej wszystko nam też podejrzewa. No, na bieżąco wyłamujemy oczywiście o jeszcze te pędy, które roślina wytwarza. Papryka cały, cały czas chce rosnąć, cały czas chce kwitnąć. Popatrzcie, jakie piękne kolory. Sporo już tego zebraliśmy. Odmiany są opisane na naszej stronie. Popatrzcie tutaj, jaka piękna, słodka papryka w takich niesamowitych kolorkach, prawda? Wygląda troszeczkę jak papryczka chili, ale to jest wszystko papryka słodziutka. Tutaj się domyślacie, były ogórasy. Już tych ogórasów nie ma, bo je zerwaliśmy. Popatrzcie tutaj. Tutaj mamy tego gigantycznego ogórasa, którego wam tam pokazywaliśmy. Odmiana e, Psycho. O. E, tutaj jeszcze informacja, a bo tak mówicie, a wam się wszystko udaje, nie macie chorób, nie macie szkodników. No nieprawda. E, my prowadzimy co prawda integrowaną uprawę warzyw, ale nie oznacza ona, że nas nie atakują choćby mączniaki rzekome, czy też mączniaki prawdziwe dyniowatych. E, mamy tutaj choćby e, bakłażana, no przecież też mamy tutaj choćby przędziorasa, ale prowadzimy walkę biologiczną. Także to nie jest tak, że nas się problemy nie tykają. Tutaj oczywiście mamy kolekcję różnych odmian pomidorów. Na bieżąco wam pokazujemy, jak one rosną. To już praktycznie, no słuchajcie, mamy w chwili obecnej piątego września. Do wegetacji, do zakończenia wegetacji oczywiście jest jeszcze sporo czasu. Możliwe, że będzie piękna złota jesień, więc to wszystko będzie rosło. No ale mimo wszystko główne zbiory już są za nami. Naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z uprawy pod osłonami, w tym z uprawy o w tej nowej szklarence. Pierwszy rok uprawy, ale słuchajcie, no sporo żeśmy tutaj skarbów wywieźli. Sporo. I w następnym roku oczywiście tutaj będziemy też dalej uprawiać rośliny, zastosujemy jakieś tam zmianowanie. A teraz jeszcze Was zaprowadzę do tunelu. I wchodzimy teraz do tunelu. Jak widzicie, kolejne pomidorki nam tutaj dojrzewają.
Różne odmiany. Jakie to odmiany? No wszystko Wam pokazujemy na naszym kanale YouTube. Uprawiam własne jedzenie, ogród dionp. Ale naprawdę, no skarbów tu co niemiara. I popatrzcie jeszcze, ile tu mamy zielonych pomidorów, które dojrzeją. Mamy nadzieję, że dojrzeją. Popatrzcie, tutaj, tutaj, tutaj jeszcze ciekawe odmiany nam zaczynają rosnąć. O, tutaj kolejne, tu takie saszety. Jest tego, jest tego całkiem sporo. Idziemy do kolejnego tunelu. Kolejny tunel nas wita. No tutaj część odmian już jest zebrana. Kolejne pomidorki rosną. Popatrzcie tutaj, na tą odmianę czekamy. Jest opóźniona w wegetacji, ale powinna mieć bardzo ciekawe, bardzo ciekawe owoce. Tu już część dojrzewa. Jest tego sporo. Tutaj jeszcze jakieś, o popatrzcie, jakieś malinówy nam idą. Tutaj druga strona. Beata już zaczęła zbierać. Tutaj mamy koktajlówki choćby. O, przejdźmy tutaj. O. Pychota, mnóstwo tego jest, no po prostu wiecie co, tego nie ma szansy oczywiście przejeść. My wszystkiego oczywiście nie przejemy, ale jak się to mówi, mamy fanów na nasze plony. O. Także i cały czas, drodzy ogrodnicy, coś się tutaj dzieje. No i tym bardziej Was zachęcamy do uprawy własnych warzyw, do uprawy własnego jedzenia.